Msza święta koncelebrowana.
Już mamy trzeci dzień naszej konferencji międzynarodowej w domu Świętej Patronki na ulicy Nowowiejskiej, tam gdzie jest siedziba Polskiego Towarzystwa imienia Edyty Stein. Ogromna radość i wielka łaska od Boga. I zawsze przed każdą sesją i całym doświadczeniem, które mamy na domu, czynimy Eucharystię. I dlatego serdecznie witamy księdza Manfreda de Sellersa, który przybył do nas z Auschwitz, z Oświęcimia, by również mieć dzisiaj wykład i dzielić się swoją wiedzą, doświadczeniem o świętej patronce Europy Edith Stein. W Oświęcimiu znajduje się to Centrum Dialogu i Modlitwy. On przewodzi temu ośrodkowi tam w obozie. Prosimy o przewodniczenie księże Manfredzie tej liturgii eucharystycznej.
Kogo Pan miłuje, tego krzyżu nie żałuje. Przesłanie tego przysłowia doskonale opisuje życie dzisiejszej patronki świętej Teresy z Avila, karmelitanki doktora Kościoła. Żyła w XVI wieku w Hiszpanii. Pan Bóg postawił przed nią trudne zadanie reformy zakonu karmelitańskiego. Doświadczała cierpień jak fizycznie, miała słabe serce, trapiła ją gorączka, jak duchowej oschłości, skrupuły, osamotnienie. Miała przeciwko sobie współsiostry, przedstawicieli hierarchii kościelnej możnych tego świata. Mimo tego, przy pomocy świętego Jana od Krzyża dokonała reformy w 15 klasztorach żeńskich. Była mystyczką. Pozostawiła po sobie bogatą literaturę, która dziś stanowi klasykę tego gatunku. Siły czerpała z bliskiego kontaktu z Panem Jezusem Chrystusem. Święta Teresa z Avili była bardzo ważna dla Edyty Stein, która poprzez nią trafiła czy rozumiała głębiej chrześcijańską wiarę i na czym polega miłość do Boga w Chrystusie.
Msza święta, w której uczestniczymy, pozwala nam dotknąć bliskość Boga, byśmy mogli uczestniczyć w to w sposób jak najgodniejszy. Uznajmy najpierw naszą grzeszność. Panie Jezu, który pragnie zbawienia każdego człowieka, zmiłuj się nad nami. Chryste, który powołujesz nas do świętości, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który dajesz nam świętych jako przykład do naśladowania, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Dałeś Synowi władzę nad swym dziełem. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę.
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Kto się przyzna do mnie wobec ludzi, przyzna się i Syn Człowieczy do niego wobec aniołów Bożych. A kto się mnie wyprze wobec ludzi, tego wyprę się i ja wobec aniołów Bożych. Każdemu, kto mówi jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie przebaczony, lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie przebaczony. Kiedy zaś was ciągnąć będą do synagog, urzędów i władz, nie martwcie się, w jaki sposób albo czym macie się bronić lub co mówić, bo Duch Święty nauczy was w tej właśnie godzinie, co mówić należy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy przyjaciele i uczestnicy konferencji o Edycie Stein, dzisiaj święto Teresy Od Jezusa Teresy z Avili, wielkiej Teresy, która w młodych latach już była związana z Karmelem, ale dopiero w podeszłym wieku trochę rozumiała do głębi, na czym polega chrześcijaństwo. I widziała figurę, statuę, na którym był przedstawione, jak bito Jezusa, jak on był pełen ran. I to ją tak wzruszało do głębi, że tego obrazu w życiu nie zapomniała, ponieważ zrozumiała w tym momencie, jak konkretna była ta miłość Jezusa do niej, do nas. I jak konkretne było to cierpienie. Jak wiele On zapłacił, aby nas zbawić. I ona czuła tą wielką miłość bardzo konkretnie, cieleśnie prawie. I to jej dała siłę, aby reformować zakon i to ma ogromny wpływ do dzisiaj na cały Kościół. To miało ogromny wpływ na Edytę Stein, która wybiera, wstępując do Karmelu, imię Teresy od niej, błogosławiona od krzyża, jako swojego powołania. Dzisiaj słyszałem rano, jest także rocznica dnia, w którym opuściła Wrocław, Breslau, wtedy swoją rodzinę, aby jechać do Kolonii i wstąpić do Karmelu. Właśnie dzisiaj. Chrystus jest centrum naszej wiary. Chrystus jest centrum naszej wiary, ponieważ przez Niego dotyka Boża miłość nasze serca. Edyta Stein też trafiła do wiary, ponieważ została dotykana przez tą realną obecność, bliskość, doświadczalność tej Bożej miłości. Adoracja, Eucharystia dla niej stała się centrum jej życia.
A my jesteśmy powołani także do miłości do Jezusa, do tego, abyśmy rozumieli, jak bardzo Chrystus nas kocha. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, nie jest dotykany przez tą miłość, przez Chrystusa, to nie znaczy, że musi być złym człowiekiem. Matka, która opuściła dzisiaj, w 1933 roku, nie rozumiała tego. Jak w jej ostatniej rozmowie pytała, kim jest ten Jezus. Edyta niedużo odpowiadała, ponieważ jak tłumaczyć doświadczenie miłości. A matka tylko pytała, dlaczego jego poznałaś? Że ona czuła, że to jest jakaś miłość, którą ona sama nie rozumie. Ale ona wierzyła w Boga, ona była wierna i Edyta zawsze była przekonana, że poprzez swoją miłość do Boga i wierność mama, nie wierząca w Chrystusa, ale wierząca Żydówka, trafi nawet przed nią do Boga. I dlatego to zdanie, które słyszeliśmy w Ewangelii dzisiaj, kto bluźni, kto mówi jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie przebaczony. Lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, temu nie będzie przebaczone. Ponieważ grzech przeciwko Duchowi Świętemu to jest grzech przeciwko głosem miłości, który czuje. Na to zawsze mama i na to Edyta odpowiadały swoim życiem. A do tego my jesteśmy powołani. Mamy całym naszym sercem odpowiadać na miłość, która w Chrystusie nas spotka. Ale gdzie my spotkamy Chrystusa?
On jednego dnia nas pyta: ja byłem biedny, a pomagaliście mnie. Ja byłem głodny, a daliście mnie jeść. Ja byłem bezdomny, a daliście mi dom. Otwieramy więc nasze serca na miłość Bożą i słuchamy, i naśladujemy, idziemy sami tą drogą, abyśmy się stali dla innych wyrazem Bożej miłości. Święci modlą się wraz z nami. Ufając wstawiennictwu świętej Teresy, zwanej Wielkiej, przedstawmy Bogu nasze prośby.
Prosimy Cię, Ojcze, za cały Kościół, za papieża Franciszka, za biskupów, naszego biskupa Józefa, wszystkich prezbiterów i cały, cały lud Boży, aby z mocą głosił prawdę o Jezusie Chrystusie, który z miłością, który umarł na krzyżu i zmartwychwstał i żyje. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Ojcze, za tych wszystkich, którzy rządzą, którzy mają odpowiedzialność za państwa i całe narody. Byli przekonani, że mają tę moc i władzę od Boga Wszechmogącego i kierowali się zawsze miłością i miłosierdziem wobec swoich poddanych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za tych wszystkich, którzy cierpią, którym jest bardzo smutno, którzy nie wiedzą, jak żyć, którzy stracili kompletnie nadzieję. Prosimy Cię, Ojcze, poślij im swojego ducha, poślij im swojego anioła, aby pochylił się nad nimi i żeby oni dostrzegli, że Ty naprawdę jesteś i kochasz i przebaczasz. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za całą naszą konferencję międzynarodową związaną z Edith Stein, za wszystkich uczestników i prosimy Cię, ażeby to nasze spotkanie było pewnym przesłaniem, mocnym przesłaniem dla tego miasta, dla całej naszej ojczyzny o Edycie, która kocha Jezusa, która oddaje swoje życie dla Pana Boga i jest błogosławiona przez krzyż. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Ojcze, za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy doświadczyli miłości, miłości Boga, tak jak doświadczyła to święta Teresa Wielka i święta Teresa Benedykta od Krzyża. Byśmy byli porwani przez miłość Pana Boga, żyjąc tylko dla Niego. Ciebie prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Wysłuchaj nas.
Panie, w ofierze Tobie dzisiaj składam wszystko, czym jestem, wszystko, co posiadam. Ty wiesz najlepiej, Żem nędzny ubogi, żyję wśród smutków i żalu i trwogi. Goniąc i tęskniąc za duszy pokojem, nadzieją moją i zbawieniem moim jest ta myśl błoga, jest ta myśl droga, że matką moją jest Matka Boga.
Powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Ulubieńcem, za świętymi apostołami, za świętą Teresą Wielką, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Święta Tereso, patronko nasza, proś Boga za nami, proś Boga za nami. Święta Tereso, patronko nasza, proś Boga za nami, proś Boga za nami. Święta Tereso, patronko nasza, proś Boga za nami, proś Boga za nami.
Mieliśmy modlitwę przy ołtarzu, tą najważniejszą i najwyższą, przed wstawiennictwem Matki Najświętszej, wstawiennictwem tych dzisiejszych dwóch świętych. Pierwsza jest Święta Wielka, Teresa Wielka, a przy niej zaś siostra Teresa Benedykta od Krzyża. Poprzez ich wstawiennictwo modlimy się o pokój na świecie. Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta Teresa z Avila,
Módl się za nami.
Święta Siostro Tereso Benedykta od Krzyża, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Módl się za nami. Amen.